Napadli na stację benzynową i sklepy i nie przebierali przy tym w środkach. Na początek rozboje na Mazowszu. Tragiczny pożar na Śląsku. W wybuchu gazu zginęła jedna osoba. Śledczy badają, dlaczego doszło do eksplozji. Powiemy też o Hindusach, którzy w Warszawie handlowali nielegalnymi lekami. Będą też kibole, którzy wpadli przez przypadek, no i przez to nie doszło do ustawki. To jest Kronika Kryminalna. Zaczynamy. Groźnie zrobiło się na Mazowszu. Dwaj mężczyźni napadli na stację benzynową i zaczęli strzelać w kierunku sprzedawcy. Potem włamali się jeszcze do jednego z domów i ukradli samochód.
Ale to nie jedyne grzechy, jakie mają na sumieniu. Strzelali co prawda z pistoletu na metalowe kulki, ale później ze stacji benzynowej zabrali im pieniądze i rozpylili tam gaz. Po kilku tygodniach policja miała już dane mieszkańca Warszawy i okolic Wyszkowa. Ukrywali się pod Toruniem, gdzie też dokonali kilku włamań. Zostali zatrzymani po pościgu autostradą. Ich samochód dachował. Przestępcy trafili najpierw do szpitala, a stamtąd do aresztu.
A teraz tragiczny w skutkach wybuch gazu w Sarnowie na Śląsku. Nie żyje 59-letni mężczyzna. Śledczy sprawdzają, dlaczego doszło do tej eksplozji.
Sądząc po tym, jak wygląda to miejsce po pożarze, mężczyzna nie miał szans. Ogień pojawił się w środku nocy. Najprawdopodobniej zaczęło się od wybuchu gazu. Na miejscu niemal natychmiast pojawili się strażacy. Akcja trwała kilkadziesiąt minut. Ciało mężczyzny znaleziono w jednym z pomieszczeń już po ugaszeniu ognia.
Teraz Warszawa. Tu policjanci wpadli na trop trzech Hindusów, którzy w mieszkaniu i w magazynach mieli kilkanaście tysięcy opakowań nielegalnych leków.
Głównie były to leki na potencję, psychotropowe i odurzające. Wszystko warte nawet 1 000 000 złotych. Handlarze z Indii towar trzymali w mieszkaniach i magazynach na terenie całej Warszawy. Okazało się, że żadne z tych preparatów nie były oficjalnie dopuszczone do obrotu, a więc nie miały też odpowiednich badań, co klientów mogło narazić na duże niebezpieczeństwo. 24, 26 i 30-latkowi za ten nielegalny biznes grożą teraz nawet 2 lata w więzieniu.
Farby w sprayu, kominiarki i narkotyki. Między innymi to w swoim samochodzie mieli dwaj kibole jednej ze śląskich drużyn. Dzięki temu, że wpadli w ręce policji, nie doszło do ustawki.
Kibole wpadli, bo policja dostała informację o kilkunastu samochodach, w których siedziały same zamaskowane osoby. Udało się zatrzymać 2 auta, reszta się rozjechała. Zatrzymano mężczyzn z Mikołowa, Zabrza i Tarnowskich Gór, bo w ich samochodzie znaleziono też marihuanę, ekstazy, kominiarki, ochraniacze na szczękę oraz spreje, które wcześniej mogły posłużyć podczas akcji wandali. Do bójki nie doszło, więc zatrzymani odpowiedzą tylko za narkotyki. Grozi im do 3 lat więzienia.
Pod Ostrołęką policja rozbiła dziuple z kradzionymi samochodami. Już wiadomo, że rozbierano tam japońskie auta, które jakiś czas temu zniknęły z Warszawy, Katowic, Płocka i Płońska.
Dziupla działała w miejscowości Goworowo, a policja wpadła na jej trop dzięki krajowej mapie zagrożeń bezpieczeństwa. Ktoś po prostu oznaczył to miejsce na mapie, mundurowi przyjechali je sprawdzić, no i okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. Na miejscu znaleziono częściowo zdemontowane samochody i setki części. Po sprawdzeniu okazało się, że auta wcześniej zostały zgłoszone jako kradzione. Ich łączna wartość to ponad 600 tysięcy złotych. W sprawie zatrzymano 3 osoby. Grozi im do 10 lat więzienia.
A teraz prawdziwa kumulacja z Białegostoku. Policjanci z tamtejszej grupy SPEED zatrzymali w tym samym czasie dwóch piratów drogowych, którzy pędzili o ponad 70 km na godzinę za szybko.
Najpierw wpadł kierowca Hondy, a później Mercedesa. Obaj grzali, nie zważając na ograniczenia i teren zabudowany. Jeden 123 km na godzinę, drugi 146 km na godzinę. Obu taka przejażdżka kosztowała 400 zł, 10 punktów i prawo jazdy. Stracili je na kilka miesięcy.
To już wszystko w tym odcinku Kroniki Kryminalnej. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, który z tych tematów Was najbardziej poruszył, zaciekawił, może zbulwersował. No i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, bo to właśnie na tym kanale, przypominam po raz kolejny, możecie oglądać wszystkie odcinki Kroniki Kryminalnej. Dzięki i do zobaczenia.